Zwolnienie z WF-u w ESce Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Agnieszka Szulim.
13 października HGW MPWD.
Tak.
<laughs> To jest wystarczające hasło. Polaku, warszawiaku.
Idziesz? Idziesz?
Wiesz co? Jak wczoraj kardynał warszawski mówił, że niegłosowanie na referendum to nie grzech, to ja pójdę.
Ja chyba też.
I jak mnie...
Ale mamy jakąś alternatywę. O, widzisz?
Dziękuję bardzo, dziękuję Akademii, bardzo dziękuję.
Ale mamy... Ale poczekaj. <laughs>
O, jest i Boguś, jest i Bisiorek, jest... Patrz, pani Ania nawet z Pegazem biją brawo. Dziękuję wam bardzo, całe NRD. Dziękuję.
Słuchaj, ale mamy jakąś alternatywę?
Ten z Ursynowa, jak on się nazywa?
Guział.
Guział, no.
Ja mam tak, o, Guział.
Guział. Podobno jest świetny wywiad z Guziałem dzisiaj, bo Guział się rozlicza teraz, że zasiada w różnych radach nadzorczych.
Zawsze mówiłam, że Guział.
Słyszałaś o tym?
Ilu?
No, Guziałowi na razie naliczyli jedną radę. No ale dał radę i zasiadł. No podobno dlatego, że go tak bardzo Hanna Gronkiewicz-Waltz tutaj prześladowała Guziała.
Nie, no dobrze. Każdy orze jak może, to radzić sobie trzeba w życiu.
Podobno nawet prezydent mówił, żeby 13 października HGW MPWD nie robić. Mm? Guział jest z Radomia?
Ziom twój?
Jak Gombrowicz i nasz Kamilutek.
O.
Trzech wielkolodów z Radomia. Ofensywa radomska trwa.
A ja cię chciałam zapytać, tak.
Proszę, pytaj.
<laughs> Ile razy już zapowiadano?
Dwa razy dzisiaj.
Nie.
No dwa razy, no.
<laughs> Ej, kiedy ty zdążyłeś?
Ja sam, jak śpię sam, to sam wcześniej wstaję.
Ja nie chodzę tak często do toalety, nie wiem.
Świnia.
ESKA Rock. Zwolnienie z WF-u.